Ślubny haul z Temu, czyli co zamówiłam z Temu na swój ślub, aby zaoszczędzić kasę.
Your smile lit up like a sunrise glow.
Pierwsza rzecz to jest bukiecik ze sztucznych róż białych. Nie powiem, trochę obawiałam się o jego jakość, ale on jest naprawdę bardzo ładny. Za pięćdziesiąt złotych, a powiem Wam, że nie zależało mi na prawdziwych kwiatach, które w kwiaciarni kosztują od stu do trzystu złotych. Czyli jak za pięćdziesiąt złotych jest naprawdę super. No, fajnie. I mają jeszcze taką wstążkę ozdobną. Naprawdę super. Buty. Lekkie, wygodne, takie jak na zdjęciu, za jakieś sześćdziesiąt złotych. I są dobre, przymierzałam. Fajne. Kolczyki za jakieś szesnaście złotych. Oczywiście welon. Zamówiłam dwa. Jeden jest dłuższy i krótszy, zupełnie inne. Zobaczymy, który lepiej będzie pasował do sukienki. Ale one kosztowały około dwudziestu złotych. Także zobaczymy, który użyję. No super. Rękawice ślubne. Ogólnie nie wiem, czy je będę zakładać, ale one jakieś grosze kosztowały. Zobaczymy, czy będą pasować do sukienki. Ale ogólnie bardzo ładne. Mają takie diamenciki. Ładne. Ozdoby na samochód. To jest akurat na lusterko, więc dlatego jest takie małe. Jeszcze muszę coś domówić na przód. Ale stwierdziłam, że na razie wezmę to. I jest naprawdę bardzo ładne. To jest takie, na takie rzepy. Super. Pudełko na karty. Jest tutaj taki napis cards, je się składa. Bardzo fajne. Kosztowało to jakieś dziesięć złotych. Na Allegro jest trochę drożej.
Spodenki pod sukienkę. To nie jest bielizna, to są spodenki, ponieważ ja będę mieć krótszą sukienkę, więc wiadomo, żeby nic tam nie było widać. Kupiłam takie coś. Chyba nie będą za duże. Nie. Ale to też było tanie, jakieś grosze. Fajne. Oczywiście. Tu chyba jest dziesięć par okularów. Takie do zabawy. Są czarne i białe. Takie zwykłe. Też jakieś grosze. Dodatkowo wzięłam takie kolorowe. Więc do zdjęć super. Balony, aby uoz-, balony, aby ozdobić salę. Nie wiem, gdzie one dokładnie będą, ale tak w razie W wzięłam. Tu są jakieś jeszcze kolejne balony. A co tu jest? Aha, tu są te balony takie, wiecie, foliowe. I je też wzięłam. I jakoś to po prostu trzeba fajnie udekorować. I będzie super. Do tego jest pompka, żeby nie dmuchać, nie męczyć się. Co my tu mamy? A, to są moje okulary. Moje są troszeczkę inne. Widzicie? O. Tak sobie kupiłam dla jaj. Kolejne pudełeczko. O Jezu, to jest bardzo ważne. To jest pudełeczko na obrączki. Proszę. Proszę, proszę. Mhm. Może włożę tutaj na próbę mój pierścionek. No ładnie. Super. To też jakieś, nie wiem, piętnaście złotych? Fajne. Podoba mi się. Co my tu mamy? Ja nie wiem, co to jest. Jakaś wstążka, ale to jest naklej. Może to idzie do czegoś. No nie wiem, nieważne. No i co? To by było na tyle.
Na pewno jeszcze coś będę dokupywać, ale to wiadomo, na spokojnie. Na razie poprzymierzam, co stąd zostawię. Znaczy wszystko zostawię, ale nie wiem, czy wszystkiego użyję. I to tyle. Ja nie przepłacam, nie chcę przepłacać, naprawdę. To jest jeden dzień. Ja chcę, żeby to ładnie wyglądało, a na przykład bukiecik jest śliczny, welon jest śliczny. Za taki welon musiałabym zapłacić, nie wiem ile, z czterysta złotych? A tutaj kupiłam go za grosze. Z dwadzieścia złotych dałam, także nie ma co przepłacać, pamiętajcie, no nie, bez przesady, co możemy, kupujemy taniej. Znaczy, jak uważacie, bo ja na przykład jestem takiego zdania, wolę sobie coś innego za to zamówić, coś innego kupić, pojechać na wycieczkę. Nie popadajmy w taki idealizm, że wszystko musi być drogie, ze sklepu, nie wiadomo ile kosztować. Nie, to mogą być rzeczy z drugiej ręki, to mogą być z AliExpress, z Temu. Możemy też wypożyczać dużo rzeczy, tak? Na przykład suknię ślubną. Ja na przykład moją suknię ślubną zamówiłam z AliExpress. Na razie Wam nie pokażę, ponieważ nie mam jej tu przy sobie, ale jest naprawdę spoko i kosztowała mnie jakieś trzysta złotych. To jest najlepsze. A moja koleżanka dała pięć tysięcy. Oczywiście jej się podoba, to jest suknia marzeń, ja nie neguję, oczywiście, ja też taką bym mogła zamówić. Ale nie chcę, nie chcę tyle przepłacać. Wolę kupić skromniejszą sukienkę, tańszą, ale taką, co też mi się podoba, a na przykład zrobić jakąś atrakcję na weselu, albo gdzieś za to właśnie wyjechać, także kto co woli, tak? Pa! Dajcie mi znać w komentarzu, jakie Wy macie podejście do tego tematu i koniecznie mnie zaobserwujcie, ponieważ następny film będzie o całym kosztorysie wesela, czyli co ile mnie wyniosło. Daj suba, pa!